Jak prowadzę pacjenta, to ja nie robię po jednym zabiegu, ja rozpisuję plan. Nawet jeżeli widzę, pacjent od razu mi mówi, że chce tylko na konsultację, ja mu rozpisuję plan zabiegów z uwzględnieniem tego, jak pacjentka czy pacjent może wyglądać za pięć, dziesięć, piętnaście lat.
Mhm.
Do tego zawsze zwracam uwagę na profilaktykę zdrowotną przede wszystkim, czyli badania profilaktyczne, które pacjent powinien wykonywać, szczepienia, które powinien wykonywać, zdrowy tryb życia, czyli aktywność fizyczna, dieta, sen.
Mhm.
Zawsze zaznaczam, że jest to ekstremalnie ważne i zawsze też rozmawiam z pierwszorazowym pacjentem o pielęgnacji.
A jak sobie radzisz z tymi obiekcjami, że pacjentka albo nie ufa pielęgnacyjnym produktom, bo wolą wydać pieniądze po prostu na zabiegi, że są bardziej skuteczne lub też, że te produkty są za drogie i no bo właśnie tańsze można znaleźć w drogerii.
Wspominałam już, jestem szczera. I mówię prosto z mostu pacjentowi, że odpowiednio dobrana rutyna pielęgnacyjna wspomoże i przedłuży efekty w domu.
Mhm.
Mówię, że zabiegiem można uzyskać to i to, zabiegiem i odpowiednią pielęgnacją to i to, a zabiegiem, pielęgnacją i stylem życia to i to.
No i super.